Wiem, że może długo nie było odcinków z tej serii na polskiej wsi, ale bo, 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 bo co? Bo mi się skończyły dni próbne na Actiona, tak, miałem dni próbne, mogę się przyznać. A teraz nagrywam O B S-em, tak. Ja trochę tutaj grałem. Hmm. Niby to nagrywałem, ale ten... Y, to było pocięte, a to razem było już ze, z, z dźwiękiem i nie mogłem tego w żaden sposób do Camtasii przeeksportować. I tak sobie niby nagrywałem, jednak tego nie wrzucę i sobie tak niby na nagraniu, poza nagraniem, tak mogę powiedzieć, sobie tutaj kosiłem to, to, to pole, tutaj właśnie tą łąkę, tutaj chciałbym to dokończyć. Albo nie, może najpierw ten poprasujmy. O. Właśnie tutaj skosiłem to. Tam sobie już to, a... Bo jeszcze chciałbym mm, krówki mieć, tak. Chciałbym mieć krówki. Takie łaciate. A i nie będzie intra, bo tego w żaden sposób nie mogę włączyć, włożyć do Camtasii normalnie, nie mogę. Nie wiem, o co chodzi, bez intra będzie. No. Ale się normalnie zatrzyma ten Ferguson. Y? O! A! Ale tu dziura. Tu wygnietłem trochę kukurydzy, którą chciałem sobie nawet ten. Ale to ten, mam tam trawę. A i ten gofersznik, ten, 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 ten orka chciałbym wymienić na to, bo yy, to ma po prostu na szersze przystawki, to ile tu ma? Ile? jeden i pół metra, a to to ile? To nie ma akurat napisane, no. No pewnie około pięciu, może więcej.
Dobra, niech tak pozwija. Po co w tych modelach no nie ma lusterek do włączenia? No nie ma, ale to powinno być włączone. Tu takie doładowanie będzie. A i chciałem już ogłosić, że wielkimi krokami zbliża się yy, moja przerwa na kanale pięciodniowa. Oj, nie to. Yy, to przerwa pięciodniowa. Bo od poniedziałku do poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobotę aż. Dopiero wrócę w sobotę. Dojdę na wycieczkę na pięć dni i mnie nie będzie po prostu. I mnie pięć dni nie będzie. Ciekawe, czy obelka się tutaj sturla. Żeby, dobra, żeby to pozwijał. Nie. Tu da się jakoś zbugować.
Dobra, ona się tu zatrzymała, dobra tam. Halo, co ta gra się zrobiła cicho nagle? Ja jeszcze dzwonię na Skype'ie. Czekajcie. Chyba dobra, nie muszę podnosić. Ja cztery o sobie podniosę. Potem myślę, że to się załora. Ależ tu normalnie, żebym pojechał. Nie chcę właśnie tutaj żadnych przerw robić, bo to się popsuje wszystko. I potem tego montować się, się nie da w ogóle, bo tego się potem tam normalnie nie można importować ani nic. A to się jakoś trzyma kulka. Tamta musiała zwiać, zwiać, zwie, zwiać. Ale tu będzie miała kopa. Dobra. A, bo dzisiaj był Dzień Dziecka. Jeśli to oglądacie, to albo wczoraj, bo jeszcze nie wiem, kiedy to wrzucę. I możecie napisać, co tam dostaliście na Dzień Dziecka. Czekajcie, się tu napija. Ble.